Cześć, witajcie! Z tej strony Mr. Jackson, a dzisiaj pierwszy odcinek z kimś, a mianowicie, proszę bardzo. No, i dzisiaj, słuchajcie, taki nietypowy odcinek, ponieważ też pierwszy raz przy okazji nagrywam na telefonie. A dzisiaj zagramy sobie Five Nights at Freddy's Doom. Także no pierwszy raz będę grał, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i co, łapka w górę, subskrypcja i lecimy. Więc ty musisz mi ogarnąć, w sensie powiedzieć mi, jak to działa. W sensie... Okej, więc mamy. Tak? Zobaczymy, może będzie spoko. <laughs> Okej. Nie, to nawet nie było aż tak długo. Dobra. Noc pierwsza. Dzień dobry, czy ty gdzieś jesteś? O, dzień dobry. Dobra. Co nie wiem, zaczynamy ten, noc? <laughs> Czy już się zaczęła? Bo nie wiem. Mhm. Aha. O, jestem w Party Service. Ale oni się później ruszają, nie? Okej. A no tak, bo ja mam latarkę jeszcze. <laughs> Dobra. Dzień dobry, proszę państwa. Toy Bonnie, Toy Freddy, Toy Chica. O matko, czekać. No i idę. <laughs> Co? <laughs> Okej, ciekawe. Ty, a teraz jakby się weszło w jakiegoś animatronika, to by cię jumpscare'ował, czy nie? Aha, dobra, okej. Aha, dobra. Dobra, o matko, ale tu dorobili tego Foxy'ego. <laughs> No. No, balon śmieć. A tam coś jest? Co to? Jadalnia, a to co? Balony jakieś. A tu? O, do wentylacji wszedłem. <laughs> Jezus, Bonnie, Bonnie! Ej, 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 ej. <laughs> Aha.
On za mną idzie. <laughs> Tak, no pewnie. To. <laughs> Okej. Dalej za mną idzie? Czy już przez wenta wszedł? Jezus. Dobra, nie, chyba żyje. Ej, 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 No, ja wiem. No. Dobra. A ruszył się ktoś jeszcze? Nie wiem, tu się da kamery sprawdzać, czy nie? A, nie ruszył się, dobra. Właśnie niechcący wyszedł na scenę, także wszyscy. Jezus, wystraszyłem się ciebie. <laughs> Już widziałem, jak coś skacze na mnie, mówię, Jezus Maria. Dobra. Spoko, idzie po mnie już. Kurde, się wystraszyłem Witherda. Boże. Bo Chica stała i chciałem przez wenty przejść, nie? <laughs> Idzie Chica. No właśnie tak. <laughs> Patrzę i se stoi. Dobra. Czy ja tędy wyjdę na scenę? Tak. Tutaj Freddy stoi jeszcze, Chica. Chica tam jest. Z jump. Ej, ale ona skoczyła z końca sali.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the?
To by napisało, że ja zginąłem? Czy nie? <laughs> Tak. <laughs> Ej, ale ona, Chica skoczyła dosłownie z drugiego końca sali. Okej, no tak, na przyszłość. No, tak. Chyba cię goni. Oj! Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. No, biegnij. Ciekawe. No. No za tobą nie lecą. Czekaj, przełączę na mnie. Może coś będę widział. Widzę Bonniego i Freddy'ego i Chica, ale gdzie oni są, to. Jak patrzę ze sceny, to są na wprost w takich drzwiach, to nie wiem, czy ci to coś mówi, czy nie. A ten czas to znaczy, że do szóstej minuty będzie trwał, czy jak? Czy po prostu? Aha, okej. <laughs> Teraz to wygląda, jakbyś moonwalka robił, jak Michael Jackson.
<laughs> Bonnie, albo on pilnuje Mangle, albo nie wiem. O, Freddy. Czekaj, przełączę się na mnie, no. Tu jej nie widzę. Bonnie, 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 Bonnie. A, no nie! Nie wierzę. Jezus Maria. Teraz się skupiam, teraz full focus. Tak. Gdzie jest ta główna? Są Witherdy. Aha, tu. Dobra. Dzień dobry. No dobrze. Noc chyba. <laughs> Noc jak już. A, może być. Nie narzekam. Mogło być lepiej, ale... Mogliśmy już to przejść, ale skasztaniłeś. <laughs> Dobra. <clears throat> No ja... Ale Chica dosłownie, patrz, widzisz, gdzie ja stoję? Ona stała gdzieś tu. I skoczyła na mnie. Bez sensu. Nie wiem, co się stało. Lecz jak widziałem filmiki z FNAFa Doom, to już się wszystkiego spodziewam. O, widzę go. Chyba cię goni. Chyba tak trochę jakby... O! Jezus, o ty po co ty tu... <laughs> Jezus Maria, zawał. Okej. Okay. Ty za mną biegniesz też, czy nie? Nie, on goni mnie. Dobra. Super, świetnie. Jezus! Jezus Maria! No dosłownie. Czekaj. Tu gdzie są kible? Tak. O, świetnie. <laughs> Kurde. Mhm. No.
Aha. Okej. Okej, dobra. No to jeszcze gorzej poszło. No. Nie, co ty. Ja właśnie przez chwilę myślałem, że to jest węd. Mówię, dobra, tam wejdę, będę bezpieczny. I chyba mi nie wyszło.
Siema widzowie, jak widzicie, nowa lampka. Tylko nie mogę jej włączyć, poczekajcie, gdzie jest ten włącznik? Gdzieś zaginął. Nie mogę jej włączyć, bo jak ją włączam, w ogóle nie widzicie, co tutaj jest. A jak jest tak, to jest lepiej. Czyli mój kanał się rozwija! Let's go!
Again, próbujemy, ale tym razem druga noc, tak?
Ta druga. Noc druga.
Second night is beginning right now.
<laughs> A jak?
Dobra. Loading.
Loading. O. I w drugiej nocy się już rusza Foxy, ale on się rusza o czwartej chyba, coś takiego.
Noc. No dobra, jak my nie umiemy pierwszej nocy przetrwać, to... <laughs> To nie wiem, czy tej czwartej dotrwamy w ogóle.
<laughs>
<laughs> Dobra. Czekaj. A jeszcze widzowie wam powiem, że za niedługo powinna, nie wiem jak bardzo za niedługo, ale myślę, że jeszcze w tym roku powinna się pojawić nowa piosenka, także jak najbardziej wyczekujcie. No, ty też przy okazji możesz wyczekiwać. <laughs> Także... No.
A o czym będzie ta piosenka?
Wyczekujcie.
No, jak można spytać?
O górach.
A o górach. <laughs>
O górach, no. Bo to jest taka moja pasja, nie? Także stwierdziłem, że o tym zrobię piosenkę. Tytułu jeszcze zdradzać nie będę, ale o górach.
Wow.
No pewnie tak.
Ja chcę pić.
Balun śmieć, pomyliłeś.
Ja chcę pić.
Nie no, co ty patrz jak drogo. Co to jest jeden... To jest dolar? Tak. $1. 1,25 to jest za drogo. No, grosze kosztować. Centy.
<laughs> Tak. Dobra, może ja tak blisko niego nie będę zaraz stał, jak jest pierwsza.
Bo ja gdzieś wlazłem i nie wiem gdzie. O, tu. Dobra.
To ja kiedyś
Jestem w kiblach.
z moim kolegą graliśmy, to weszliśmy na tą taką karuzelę <laughs> od balonu śmiecia. <laughs> I animatroniki w ogóle <laughs> miały takie koło, jakby rytuał robiły.
No ciekawe.
No.
No, FNaF Doom z tego co wiedziałem jest bardzo dopracowany.
No, bardzo. Bonnie się ruszył.
Bonnie, Bonnie, Bonnie. Wiem, bo stałem prawie przy nim. Ej, Withered Bonniemu cały czas się świecą na czerwono oczy, czy on jak się aktywuje, to mu się świecą?
Czekaj, muszę zobaczyć.
Też nie, jak nie wstał, to...
Nie, on zawsze ma chyba czerwone.
Okej.
Siema Foxy.
Okay. Ten, obudził się czy nie?
Nie. Mnie niepokoją te dźwięki cały czas. No
On stoi przy Mangle, czy?
Nie, ja nie wiem gdzie.
Nie. Gdzie on jest?
Czekaj. Bonnie, a tam jest. Tu, tam, tutaj jest.
Aha, tu, okej.
No, tutaj. Ja sobie obok niego przejdę. No. O jest. Hopsa, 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 hop.
To co? To był Bonnie?
Co?
Tak się tak czasnął?
No by.
Tak czasnął.
Nie wiem, może przywalił łbem o wentylację.
Tak.
Freddy, Freddy, Chica, Chica, Bonnie, a Foxy'ego nie dali jako przytulanki. Skandal.
No.
Chica!
Sensu.
<laughs>
Chica, Chica, no.
Jaki jest twój ulubiony animatronik z FNAFa?
Withered Bonnie. Szczerze.
O.
Tak mi się podoba, że ja nie mogę. Ja nawet kiedyś miałem na Facebooku chyba ten profilowy.
Wow.
Na Facebooku albo na e-mailu, nie wiem.
O, spoko.
Coś tam gdzieś tam miałem na pewno.
A.
I tapetę chyba miałem z nim raz w telefonie. No tak, także ogólnie go lubię.
Chica, Jezu. Dobra. <laughs> Tu.
Bonnie chyba wiadomo gdzie jest. Tak trochę ciężko nie zauważyć.
Tak. No, tak zielono, zielono bym powiedział.
Czyli tam lepiej nie iść.
No, lepiej nie.
Okej.
A jak tam Fred?
To kucanie cokolwiek daje, czy?
Chyba nie, nie wiem.
Czyli to jest taki dodatek po prostu.
Te.
Jest trzecia. Wow.
Wow. Okej.
Części i usługi.
Witherdy się... Parts and service.
Tak, fajnie.
Serwis to ja bym powiedział, że to jest bardziej naprawa.
O.
Serwis w sensie...
No wiem, o co chodzi.
No tak. No ale czasami jak Roblox coś przetłumaczy na polski, to...
<laughs> I polskie tłumaczenie jest...
To nic tylko się...
Polskie tłumaczenie jest fajne.
No. No.
No.
Zawsze prawdziwe.
<laughs> No a jak?
Dobra, ja patrzę na...
O!
Okej, Toy Freddy. Masz za sobą jeszcze Bonniego, tak jakby co.
Wiem.
A Chica jest...
Przy Balloon Boyu.
Okej.
Idą na mnie. Teraz idą na ciebie.
No... Już...
Teraz idą Freddy.
Obydwoje?
No, Freddy idzie po mnie. No to ja se pójdę. No bo Bonnie stoi, ta.
A Bonnie stoi. O, dobra, nie. Już nie stoi. Mhm.
<laughs>
Bonnie jest w korytarzu.
Pa Freddy.
Ewidentnie jest w korytarzu.
Jezu, byłem tak blisko Freddy'ego. A tu jest Bonnie. Cześć.
Chica jest przy tych drzwiach do Mangle, jakby co.
Przy marionetce trochę teraz.
O. No tak, teraz tak.
O, jest czwarta.
Okej. Wow. Gamer gdzie się podział?
Gamer, gamer.
Gamer jest w tym korytarzu, co jest do biura.
A, no widzę.
Co to było? <laughs> Znowu ktoś walnął łbem?
Czekaj. Foxy jeszcze się nie ruszył. Mangle jeszcze też. Jak Foxy będzie biegł na ciebie, to masz po prostu latarkę na niego zaświecić i on będzie oślepiony.
Okej. Dobra. Bonnie, z tego co widziałem, na scenie jest. Nie wiem, czy dalej jest, ale jest. Chica też była chyba przy marionetce. O, dzień dobry.
Oj, poczekaj.
Nie zdążyłem włączyć.
No! Kurde.
Nie zdążyłem włączyć. Jezu! Ale dosłownie już kliknąłem, tylko dosłownie, nie wiem, kilka milisekund chyba.
Jestem pomiędzy kołem a kowadłem. <laughs> O.
Boże święty, no dobrze nam idzie, powiem ci.
No. Bardzo.
Ty, dobra, dawaj, jeszcze FNAFa czwórkę. Z ciekawości chcę zobaczyć FNAFa czwórkę i skończymy.
Kurde. FNAFa czwórkę. O Jezu, FNAF czwórka.
No. Aha, jeszcze wam widzowie powiem, przepraszam, że chwilę nie ma filmu jednak. Nie było, aczkolwiek miałem kontuzjowaną rękę, tak jak widzieliście na filmie z szalikiem Jagiellonii Białystok.
<laughs>
No i aktualnie mam <laughs> bandaż, także... Ale już wracam do nagrywania, spokojnie, już będziecie mieli filmy.
Oj, oj, oj.
Zresztą widzicie. Jest ten dom niby?
Tak, to jest ten dom. <laughs>
Kurde, jaki garaż mam. To jest garaż? Czy...
No to jest garaż.
No tak.
I w garażu jest plusz.
Wow. Boże. <laughs> Co to wymyślał?
Nie wiem, ja kiedyś, jak się nie interesowałem jeszcze tak FNAFem, to myślałem, że Plush Trap to jest mini wersja Springtrapa.
Realistycznie. No ja też. Ale to tam dobra.
Dobra, o.
Okej.
Hop. Ci się tu szybko ten latarka władowuje.
Tu się rozładowuje latarka?
Ta, i musi zbierać te. Jak to się nazywa? Bateria.
Okej.
Zabił mnie.
Okej.
Plushtrap mnie zabił już.
Serio.
No.
Bo... Ale to do tego garażu poszłeś?
Tak. Na niego cały czas trzeba patrzeć chyba. Nie, no nie. <laughs>
Okej. I have absolutely no idea. Jezus Maria, zawał. Co ja mam robić? Czekaj. Baterie, tak? Mam szukać jakieś.
No baterie były w garażu, chciałem zebrać, ale Plushtrap mnie zjadł.
Okej. Ja tak szukam jeszcze tu domu, czy coś jest. To jest książka?
Pff. <laughs> <laughs>
<laughs>
No cześć. <laughs> No cześć.
No.
<laughs>
Jezus Maria. Tylko zobaczyłem żółty kolor, mówię, oho. Dzień dobry.
Fredbear, Spring Bonnie. To jest chyba miejsce pana Aftona.
No, bardzo możliwe. Czemu? Coś biegnie.
What the heck? Co? O!
Co to było?
O! To była Nightmare Chica. <laughs> Wywaliła drzwi.
O! Oż ty! Jezus Maria.
A masz czas? Nocy czy nie?
Nie.
Oj, oj, oj. Oj.
Okej, nawet nie zdążyłem nic zrobić. Okej. Dobra, teraz się czas skupić.
Siema.
O. Siema. Dobra, czekaj, bo tych baterii trzeba szukać. Wyszedłem.
Tu jest Bonnie.
Chyba nie chcę do tego garażu wchodzić jak na razie. Może później.
Dobra. Okej. Jezu.
Jakaś farma.
Cześć, koleżanko!
Okej. Dobrze, to jeszcze lepiej nam poszło. To powiem ci.
Gdzie ona jest? A, tu jesteś. Super. Teraz se pójdę. Zostaw mnie.
A bo ty grasz jeszcze, ja myślałem, że już cię wzięła. Zabiła.
Ja idę się pobawić.
Idzie, idzie, idzie za tobą.
O kurde. Ej, nawet nie słyszałem jego jumpscare'a.
Okej.
O kurde.
Bo nie wiem, czy to nie był Nightmare czasami.
To był Nightmare.
Okej, słuchajcie, więc za ten odcinek wam dziękujemy. Absolutnie nic nam się nie udało zrobić, ale nieważne. Także <laughs> powiem tak, podsumowując, spoko jest ta gra. Może jeszcze, albo nawet nie może, tylko na pewno się pojawi jeszcze odcinek. Tylko nie wiem, czy na kanale moim, czy na kanale Rakso. Nie wiem, może na twoim następnym razem. Dobra. Więc no, za ten odcinek wam dziękuję. No i oczekujcie kolejnych odcinków z FNAFa i innych jakichś tam rzeczy. Na razie.